Witam w kolejnym filmiku w reaktywacji cyklu Perfumy dla początkujących. Jak kogoś szerzej temat interesuje, to zapraszam i na playlistę odnośnie perfumy dla początkujących. Natomiast od razu informuję, tamte filmiki są różne. To znaczy nie chodzi o merytoryczność tych filmików, tylko nagrywane w taki sposób, że nie zawsze mi to wszystko odpowiada, w sensie wybitnie złe kadrowanie, potrafią właśnie być takie obrazy typu, nie wiem, twarz cała czerwona, skutek złych ustawień, nie wiem, na przykład światło, nie światło, telefon, nie telefon, także postanowiłam teraz móc jakby kontrolować, yy, jakby mając tą możliwość yy, kontrolowania, bo nagrywając aparatem przednim, postanowiłam reaktywować yy, serię. Dajcie znać, czy Was taka seria interesuje, kto jest zainteresowany właśnie taką właśnie serią perfumy dla początkujących, czyli jak ma się ta osoba początkująca w ogóle odnaleźć w świecie zapachów. Najpierw właśnie mainstream, później właśnie jak się odnaleźć w świecie niszy, także zapraszam serdecznie. W tym odcinku chciałabym przedstawić pewne informacje, które, yy, powiem tak, nie wiem dokładnie jak to nazwę. Być może będzie tak, że pierwszy odcinek cyklu Perfumy dla początkujących będzie jednocześnie czymś innym. Pierwszym odcinkiem tak zwanego złośliwca perfumowego. To znaczy chciałabym obalić pewne krążące generalizowania, uogólnienia, mity, nie mity. <clears throat> Między innymi jednej z osób, yy, o której szerzej całej sytuacji wspominałam w filmiku yy, Moje zdanie na temat innych kanałów perfumowych polskich. Ja ten filmik podlinkuję tutaj w komentarzu, także będzie też można się tam zapoznać. I tutaj chciałabym przedstawić powiedzmy pięć takich yy, kwestii, które są dla mnie niesamowicie rażące. Na przykład pierwsza kwestia, taki komunikat. Zdecydowanie nie łączyć Aqua Allegorii. Nie wiem, czy to jest dobry komunikat, jak na pierwszy filmik perfumy dla początkujących, ale na wstępie powiem, mainstreamowa marka. Mainstreamowa to znaczy marka ogólnie dostępna, marka popularna, przeciwieństwo niszy, marek niszowych, które to marki nie są dostępne generalnie stacjonarnie w miejscach typu Sephora, Douglas i tak dalej. One są dostępne na przykład w stacjonarnych perfumeriach e, niszowych typu Quality Misala, e, Lulua, e, Galilu, także generalnie tego typu miejsca, jak również te miejsca mają też właśnie strony internetowe. Zapachy niszowe też mogą być w różnych perfumeriach, e, sprawdzonych perfumeriach online, u sprawdzonych sprzedawców na Allegro. Także to są zapachy marki mało znane, marki, które teoretycznie nie są w Sephorze czy w Douglasie, chociaż zdarza się, że Sephora, pewne Sephory, pewne Douglasy, Douglasy mają pewne marki niszowe w swoim asortymencie. Na przykład jedna z moich Sephor ma markę Atelier Cologne, markę typowo niszową, Serge Lutens.
Yy, Zresztą taki kiedyś na przykład miał yy, Douglas, yy, a to nie Sephora, a nie, Sephora dobrze powiedziałam, tak, yy, więc kiedyś miał Douglas, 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 powinniśmy być Douglas, no ale mówimy się Douglas. Yy, <clears throat> Na Bielana tam bardziej jest Auchan, także generalnie są te perfumerie takie ogólnodostępne, które potrafią mieć jakieś niektóre marki niszowe. Zresztą czasami jest tak, że pewna marka jest taka na pograniczu. Nie jest do końca dobrze dostępna, ale coraz bardziej dostępna. Tak ciężko powiedzieć, czy to jest nisza, czy to jest jeszcze, yy, czy to jest mainstream, czy to już nisza i tak dalej. Na czym to generalnie polega? To jest kwestia dostępności, ale też zupełnie inne rzeczy te marki celują. Marki popularne typu Chanel, Dior, Yves Saint Laurent, Givenchy, Guerlain, Viktor and Rolf, no generalnie te wszystkie marki, to nie jest tak, że one tworzą złe zapachy, że zawsze tworzyły złe zapachy. To są zapachy tworzone na rynek taki ogólnodostępny, to znaczy pewne składniki nie do końca będą poruszane. A już na przykład nisza się takimi składnikami trudniejszymi, mniej popularnymi, dziwnymi, często jakimiś droższymi esencjami i tak dalej, zajmie. Ale już mainstream potrafi też po takie składniki sięgać i nawet w mainstreamie możemy znaleźć coś z paczulą, coś z, yy, z różnymi żywicami, drewnami, z takimi składnikami rzadszymi. <clears throat> Więc generalnie tak. I teraz Aqua Allegoria jest to seria zapachów marki Guerlain, marki mainstreamowej. To są takie flakoniki z taką złotą siateczką. I komunikat nie łączyć Aqua Allegoria jest dla mnie co najmniej zabawny. Żeby nie powiedzieć, że no dla mnie dziwny i w ogóle niezrozumiały. Po pierwsze, dlaczego nie łączyć? To znaczy co, wybuchną, zajdzie jakaś reakcja, która niby poparzy nam skórę? Otóż w ogóle ja jestem zwolennikiem łączenia zapachów i to łączenia różnego typu, użycia jednego globalnie, akcentów innego, żeby stworzyć coś świetnego, coś wyjątkowego, nietuzinkowego. Stworzyć idealny, nie wiem, ogród różany, stworzyć idealną, nie wiem, sałatkę wieloowocową, tropikalną. Także jestem zwolenniczką łączenia różnych motywów, kwiaty z zieleniami, różnego typu. I tutaj w tym momencie ja nie widzę jakby powodu, żeby zakazywać akurat łączyć Aqua Allegoria. Są to zapachy przeważnie bardzo lekkie, o nutach różnych, nie wiem, cytrusowych, zielonych, kwiatowych i one super przeważnie potrafią ze sobą współgrać, typu, nie wiem, mandarynka z bazylią z pampelunę, czy mandarynka z bazylią z dodatkiem miętowej herba freski. Nie wiem, jakaś zieleń herba freska, nie wiem, z różą Rosa Magnifica wycofaną, czy też z na przykład ym, z taką czerwoną, cierpką porzeczką, ym, czyli groseliną. Także po prostu te łączenia są tutaj y, niczym dziwnym, wręcz nawet bym powiedziała, że warto eksperymentować, próbować, tworzyć coś nowego, unikatowego, także zdecydowanie, zdecydowanie warto. Kolejny taki, powiedzmy, mit, który mnie razi, to jakby polecanie testów na bloterkach. Ja zdecydowanie odradzam. To, co się ułoży na bloterku, może mieć się nie do tego, co się ułoży na skórze w różnym względzie. Nawet nie polecałabym takich typowo testów tylko nadgarstkowych, czy generalnie, żeby faktycznie dokonać prawidłowej oceny zapachu, należałoby użyć zapach globalny, to przeważnie też również w różnych warunkach, a już testy bloterkowe dla mnie to się nadaje tylko do takich testów pobieżnych, początkowych. Na zasadzie sprawdzam, że to kompletnie nie jest mój zapach. Kompletnie nie, bo jest drażniący, bo jest y, tandetny, bo jest y, wtórny, nie wiem, coś takiego. Od razu go odrzucam. Ale żeby oceniać zapachy na tej podstawie, kompletnie nie. Trzymanie zapachów na widoku, zdecydowanie przeciwniczkom. Nie ma co mówić, że światło, słońce i tak dalej nie wpływa na zapachy. Tego typu yy, mity rozpowszechniane, żeby, nie wiem, podtrzymać swoją wersję, że ja swoim perfumom swojej kolekcji nie szkodzę, są dla mnie niezrozumiałe, bo światło wpływa, temperatura wpływa, wszystko wpływa, wilgoć wpływa, czas też wpływa. I to można zaobserwować chociażby w Sephorach, Douglasach i testery. Niektóre zapachy, które są mniej chodliwe, rzadziej testowane, potrafią być nadpsute i potrafią robić zły, zły P R marce, zapachowi i bardzo łatwo możemy dany zapach skreślić. Także na tym chyba zakończę, nie doszło do tych pięciu, co chciałam, także będą kolejne odcinki w ramach owych serii.